Cześć, z tej strony Adam. Dzisiaj będziemy nagrywać kolejny odcinek z gry Brawl Stars. Z góry przepraszam za to, że nie było parę dni odcinków, ale po prostu nie miałam pomysłu na te odcinki. A dzisiaj po prostu wszedłem w Brawl Stars, zobaczyłem, że jest walka z bossem. To pomyślałem, że w końcu jakiś odcinek nagram z tych eventowych wydarzeń, tych ticketowych. Takie jak walka z bossem. No a dzisiaj jest walka z bossem, więc sobie zagramy. Obecnie poziom normalny przeszłem. Teraz jest trudny, którego przejdziemy sobie może bólem. Więc zaczynamy pierwszą rundkę. Za bardzo tutaj nie będziemy szalać walkę z bossem, bo no mamy mało ticketów. Ale na pewno po tym openingu, jak będzie chyba walka z robotami, to od razu przypominam. No szaleć za dużo nie będę, ale jednak no będę trochę. Jednak coś tutaj się będzie działo. Wiadomo zresztą. Ojć, ojć! Oj, oj, oj. Nie mogę chodzić przez chwilę. Nie wiem czemu, ale zawsze mi się to tak dzieje. Oj, mam nadzieję, że tego nie przegramy tak od razu. No bo wtedy będzie trochę słabo. Dopiero zacząłem, a już przegrywam? Będzie mega słabo. Nawet zresztą głupio. Juhui. Puf, puf, puf. Ale Shelly ciśnie. Ale Shelly ciśnie, ciśnie. Ale my ciśniemy. Mamy dwóch shotgunowców. Ja, Shelly. No Jessie nie jest shotgunowcem. Tylko mówię, że mam dwóch. Się podleczę, to wbijam tam do tego głupiego bossa. Siema, boss, siema, siema, siema. Oj, chyba... Co? On już może się tepać? A to ja nie wiedziałem. Shelly, dobrze robi, dobrze robisz. Ja szybko tego ulta sobie nabijam. Mega dobrze. Nie no, on poszedł na mnie. Słabo! Jeszcze mam lagi. Ojcz. Kurczę, użyłem ulta przez przypadek, bo mi telefon wypadł z ręki. Wiem, to głupio brzmi. Telefon wypadł mi z ręki, jakim cudem przecież go trzymam. Ta Jessie z tym bossem będzie się bawiła. Zrodziła się Shelly, więc mega dobrze. Ty trzech naraz Jessie będzie biła. Pyk na hita. O, tepnął się do mnie bardzo dobrze, bardzo dobrze. Tutaj te strzelające na hita schodzą.
No raczej to przejdziemy. Mój brat do mnie przyszedł. 13%. Więc nieźle, nieźle, już 11. No ludzie, powinniśmy to wygrać. Mam taką nadzieję, że to wygramy.
Kiko.
Dobrze. Strzelaj, strzelaj ile chcesz, strzelaj ile chcesz. Ten normalny poziom przeszłem Piper i tego bossa załatwiłem po prostu. Po prostu go załatwiłem, no. Tutaj jeszcze... No, wygraliśmy. Więc trudny poziom zaliczony.
Żebym się nie wtrącał, ale ktoś zbiera album Euro 2020,
40. No tak, bo ja zbieram obecnie. Jak ktoś z moich widzów zbiera, to bardzo dobrze.
to będziesz mógł się wymieniać, bo masz już parę powtórek.
No tak. Nie wiem, po co mi brat tu mówi, skoro ja nagrywam Brawl Stars.
No wiem, ale tak mówię.
No. Więc ja zaczynam kolejną rundkę. Tym razem to będzie El Primo. Wiem, wiem, El Primo jest mocny.
Tu się nie traci pucharku, więc możesz każdy grać.
No wiem, będę grała raczej postaciami, które mam na 20 randze, bo chciałbym je przetestować, tak żeby nie tracić pucharków. Barleyem też będę grał, więc się nie martwcie. Mam dwie Shelly, ta Star Shelly chyba ma Star Powera. Zaraz się zobaczę, jak użyję ulta. Na razie go nie użyję, bo umarła. Obaj członkowie drużyny pokonani. Ja z tego bossa będę obijał. Wbijam! Juhpi! Szkoda, że obecnie nie mam pokazanego, za ile sekund gracze, którzy zginęli, będą się odradzać. Tak to nie wiemy, czy uciekać teraz, czy nie. Shelly, ty ciągle umierasz. Nie wiem, czemu on tak podchodzi na ten ogień. No. Ma ulta, ale go nie użyła. Ajajaj. Shelly dwie mamy, więc powinniśmy to... O, ale to Shelly to minęła. Pięknie. Dobra, ta Shelly już ma ulta, więc powinna teraz strzelać. No i chyba jakoś nie ma, żeby ona miała Star Powera. No raczej nie ma go. Ale zwaliłem tego ulta, ludzie. Albo ma, ale nie widać, bo to jest walka z bossem. Boss jest zły! Już mamy na złe bossy. Ja nie widziałem, że boss już może być zły. To jeszcze gorzej, jeszcze gorzej. No i Shelly oberwała. Ja też obrywam.
Jest, dobra, już jedna Shelly odrodziła. Ja muszę sobie naładować szybko ulta i zwiewać! Ale tego nie zrobiłem. 10. Za 10 sekund się odrodzę. Jest, dobra. Będę nawalał, aż stracę, aż będę miał mało HP, czyli teraz uciekam. Dziękuję. Dobra. Już się zrespiło mi życie, więc mogę, no, ponownie nawalać na bossa, jednak nie mogę. Tak głupiego. Jest. Shelly mi chyba uratowała życie, używając tego ulta. Wow. Tak mało mi brakuje. Tak mało HP. Dobra, muszę się schować, muszę się schować. Muszę się schować. Dobra, szybko, szybko atakuję. Jest, jest, jest. Dobra, musiałem użyć ulta, bo mi padł. Dobra, lecę. Shelly już się odrodziła. Ponownie jeden członek drużyny został pokonany. Trochę słabo. Jest, dobra. Żyję. Nie, nie będę wbijał, nie będę wbijał. Ulta sobie zostawię na ucieczkę. No właśnie. No Shelly się zrodziłem, więc nie wiem, czemu użyłem tego ulta. Dobra. Respiłem się. W sumie życie mi się zrespiło od początku. To jest super. Chciałbym tą Shelly, no, tak jakby zrespić przy tym bossie, żeby ona go cisnęła mocno. No i mocno go ciśnie. O, ale mało życia ma ten boss. Błagam. Jest! Wygraliśmy. Ekspercki zaliczony, teraz będziemy mieli mistrzowski. Szkoda, że nie mamy podwajaczy, ale bym dostał.
Trudno. Teraz kim grać? Barleyem. Mówiłem, że Barleyem będę grał. No to ludzie, gramy Barleyem. Barley i boss. Dobrze nie jest, ale mogę walić za murku. Więc jest super. Pyk. No, mówiłem. Mogę z zamurku walić. No i też całkiem sporo zadaję. No w sumie 850, więc dużo nie jest. Kurczę. Całkiem szybko będę sobie tylko ulta ładował. Bo ja mogę bić z zamurku. Tak jak już mówiłem. Nie, nie, nie. No i już zginąłem. Boss będzie zły za 50 sekund. Myślę, że zagramy sobie ostatnią rundkę. Jeszcze jedną sobie zagramy. Bo mówiłem, nie chcę za bardzo szaleć, bo mało bardzo ticketów. Już prawie znowu zginąłem. Jednak mistrzowski na Barleya nie jest zbyt dobry. Ale może. Kto wie. Może jeszcze się okaże. Ja bardziej bym chciał sobie tego ulta ładować na tym bossie. Tyle też będę zadawał mu obrażenia. Boss jest zły. No, ja całkiem nic. Co? Okej. Przegrana. Przegrana to jest. Może jednak Dynamike'em też nie będziemy grać. Tylko jakąś inną postacią. No nie wiem. Pam! Pam! Wow, Pam. Zapomniałem, że mam Pam. Przecież Pam jest najlepsza. Pam na ten tryb jest najlepsza. A ja nią nie gram. Jestem taki słaby.
Dobra, strzelanie trochę mu zajęło. Się troszkę podleczyłem, będę go ponownie bić. Nie, i zginąłem. Jak zawsze. Brock też padnie. Mówiłem. Colt też padnie. Jeszcze nie. Na razie nie padł. Całe szczęście, no mówiłem. No i padł. No, mówiłem. Raczej będę grał Pam. Teraz sobie zagram. No, teraz na pewno zagram Pam. Gdzie jest ta Pam? W samym końcu mam do niej tylko 15 rangę i za bardzo się nie gram. Bo trochę ciężko mi wbijało się tą rangę. Ale teraz mamy Pam. Szkoda, że nie mam Star Powera. Jakbym miał Star Powera, to by było tym jeszcze lepiej by było. Byłoby jeszcze lepiej. To już zaraz będę miał tego. Dobra, tutaj wszystko postawię. Tureta będę miał. Co już mam. No, postawiłem na marne. A, on go zamroził, okej. No jednak na ten tryb jest dobrze. Jednak tego tureta mogę stawiać. Tutaj będziemy mogli go obijać. Tu mam tureta, więc... Pięknie, nasz skład jest nie do pokonania. Jeszcze ani razu nie zginąłem. Z naszego składu jeszcze nikt ani razu nie padł. Już mamy drugiego tureta na wszelki wypadek, więc już go mogę tu postawić, bo mogę tylko dla tego Barleya. No. Teraz no, Frank powinien przyjść do mojego leczonka. Więc szybko idź, idź Frank, idź, ja cię obronię. Obronię ciebie, bo jestem obronnym kolegą. Dobrze, że na razie te bombki nie atakują mojego tureta. Ale te robociki atakują. Ale dobra, mamy już drugiego. Nie no, źle nie jest. No serio, nie jest źle. Myślę, że to ono Frank pierwszy raz umarł. Ale to jest pierwszy raz. Ludzie, pierwszy raz. Pierwszy, nie ostatni, jak to się mówi.
No, ja też umarłem. Frank już się odrodzi, w sumie 2 minuty. Póki boss nie był zły, to dobrze nam szło, ale odkąd już jest zły, no to wiadomo, no. To jest zły boss. No to przecież. Nie, dobra, ale Frank żyje, więc całe szczęście. Mam tureta, więc go tutaj szybko postawię. Stawiam tureta i nawalamy ich. Tego bossa też ciśniemy. Ojcz. Kurczę, ten boss mi rozwalił tureta. On jest niedobry. Ten boss jest bardzo niemiły. Okej. Pyk. Tutaj. Cisnę go, cisnę. Zaraz już mam kolejnego tureta, więc go tutaj postawię. No stawiam, aby postawić, żeby wiadomo nas trochę leczyło. No cóż, nie udało nam się. 3 minuty przetrwaliśmy. No więc trochę słabo, ale wbiliśmy Brawlboxa, więc to zawsze jest ok. W sumie wiem, że zbieram na opening, ale tą jedną skrzyneczkę symbolicznie mogę otworzyć. 23 monety, 4 do Rico oraz 6 do Rosy. Do Rico całkiem spoko, do Rosy też. Bo do Rico musiał kolejny raz... Nie, już mam w sumie. Ale mnie nie stać, bo jestem... Z tego openingu myślę, że gdzieś nazbieram 600 monet. Myślę, że będzie mega, bo gdzieś może 300 monet mi wleci. Więc ja bym się z wami żegnał. Jeśli obecny odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Więc trzymajcie się i cześć!